Parapety zewnętrzne z klinkieru montuje się po zainstalowaniu okien, dlatego podczas osadzania okien trzeba zostawić pod nimi wystarczająco dużo miejsca, aby nałożyć zaprawę i ewentualnie skorygować niewielkie odchylenia od poziomu. Szczelina pod otworem okiennym powinna umożliwić zachowanie odpowiedniego spadku mocowanej kształtki parapetowej. Kształtka parapetowa zawsze musi wchodzić pod ramę okienną. Niedopuszczalne jest mocowanie parapetów na styk do ramy okna. Parapet montuje się z minimum pięcioprocentowym spadkiem w kierunku od okna na zewnątrz. Montuje się go w taki sposób, aby wystawał co najmniej trzy centymetry poza lico ściany, tak aby woda spływała na ziemię, a nie na ścianę. W styku parapetu z murem umieszcza się trwale elastyczny, wodoodporny materiał, który uszczelnia połączenie i umożliwia swobodne odkształcanie się parapetu pod wpływem zmian temperatury. Przed montażem należy przygotować podłoże, które powinno być suche i wolne od zabrudzeń. Kolejnym krokiem powinno być zaizolowanie podłoża hydroizolacją polimerową Quick-Mix F D S dwa K. Po upływie dwudziestu czterech godzin można przystąpić do mocowania parapetu. Przed nałożeniem zaprawy kształtki parapetowe należy rozłożyć na sucho i dokładnie rozmierzyć, pamiętając, że parapety klinkier przysucha mają szerokość dwanaście centymetrów. Warto zadbać o to, aby na szerokości otworu pod oknem mieściły się całe, niedocinane elementy. Dodatkową możliwość daje nam regulacja szerokości spoin, które mogą mieć od ośmiu do czternastu milimetrów. W celu zachowania jednakowej szerokości spoin możemy posłużyć się krzyżykami dystansowymi. Gdy pomimo wszystko okaże się, że docinanie jest konieczne, najkorzystniej będzie przycięte elementy rozmieścić symetrycznie po obu stronach parapetu zamiast tylko z jednej strony. Przy klejeniu parapetów klinkierowych obowiązują podobne zasady jak przy płytkach klinkierowych. Do przyklejania kształtek parapetowych należy stosować specjalistyczną zaprawę klejącą Quick-Mix F X pięćset Klinkier, zawierającą technologię Trustec, zabezpieczającą okładziny klinkierowe przed powstawaniem wykwitów i przebarwień. Jest to elastyczna, cienkowarstwowa zaprawa, wodo- i mrozoodporna o podwyższonej wytrzymałości na zrywanie. Klej Quick-Mix F X pięćset nanosimy na przygotowane podłoże oraz kształtkę parapetową. Klejenie kształtek rozpoczynamy zawsze od krawędzi okna. Kształtki parapetowe należy wsuwać pod ramę okienną tak, aby ściśle do niej przylegały. Na koniec należy sprawdzić, czy kształtki leżą w tej samej płaszczyźnie. Po całkowitym wyschnięciu kleju fugi powinny zostać wypełnione zaprawą do fugowania Quick-Mix F M T z trasem Tubak ograniczającą ryzyko powstawania wykwitów i przebarwień.
Na połączeniach między parapetem i ramą okna należy zastosować silikon lub inny uszczelniacz celem zabezpieczenia przed wpływem wody i wilgoci. Głównym zadaniem parapetów zewnętrznych jest ochrona dolnej części otworu okiennego przed wodą deszczową i wodą z topniejącego śniegu. Woda nie może przeciekać za parapet w miejscu, gdzie styka się on z ościeżnicą okna, ani też podciekać na ścianę od spodu parapetu. Wtedy mogłyby się pojawić na niej nieestetyczne zacieki, a sama ściana z czasem uległaby zawilgoceniu. Parapety klinkierowe nie wymagają żadnej konserwacji przez cały okres użytkowania, dlatego są jednym z najlepszych dostępnych na rynku rozwiązań.